Cześć, jestem Polish Coder, witam was w kolejnym devlogu na tym kanale z mojej gry Speed Legends, którą tworzę na silniku Unity. Dzisiaj pokażę wam no, dosyć sporo zmian, yy, które pojawiły się w mojej grze. Yy, no, ostatnio dodałem yy, wiele nowych funkcji, przebudowałem niektóre też i dodałem yy, nową fizykę też między innymi samochodów, o której tak wam ostatnio dużo mówiłem. Yy, no i dzisiaj to wszystko wam pokażę. Także wejdźmy sobie już do gry, pokażę wam, co się zmieniło. Także no, wchodzimy, tu mamy tutaj logo studia, to to już było wcześniej dużo. I tutaj na pierwszy, tutaj mamy, teraz nam się otwiera jakby to, co widzimy, jak pierwszy raz wchodzimy do gry, do gry. Nie jak już będziemy kilka już jakiś czas grać i, i wejdziemy i to będziemy widzieć, tylko jak po prostu pierwszy raz w życiu odpalamy grę, to właśnie widzimy ten panel, tutaj sobie możemy ustawić język. I tutaj tak, przebudowałem jakby te, to jakby ten wybór języka, tutaj te okienko jakby to małe to jest e, przebudowane. E, inaczej wtedy wyglądało, wyglądało bardziej podobne do tego przycisku, było takie bardziej mniej zaokrąglone i mniejsze i w ogóle takie inne. No teraz jest to dużo ładniejsze według mnie i e, przebudowałem całkowicie system tłumaczenia w grze. Do tej pory był taki sam, jaki był w, jaki pokazywałem w poradniku, który jest na tym kanale o tym, jak zrobić tłumaczenie w grze. Teraz on działa na zupełnie innej zasadzie, teraz działa on na podstawie plików JSON, czyli po prostu wyczyt-, wyczytuje z pliku JSONa, jaki, jak, jak powinno, co powinno gdzieś tam pisać, w zależności od tego, jaki jest język. No bo możemy sobie wybrać polski, to pisze co innego i po angielsku co innego. I jest to też zrobione na takiej zasadzie, że to już się wszystko zapisuje, czyli jeśli teraz bym ustawił sobie polski, wyszedł z gry i włączył sobie grę ponownie, to y, będę już miał grę po polsku. Y, a jeśli po angielsku bym sobie wtedy ustawił, bym wyszedł, bym miał oczywiście po angielsku. Jak widzicie, mamy po polsku. Także tak to wygląda, mamy następny i mamy tutaj ustawienia graficzne, to też się już zapisuje, że teraz sobie ustawię takie czy takie. Yy, także, no oczywiście to widzimy tylko jeden raz, ale yy, no wiadomo, o co chodzi, że jest już to, że to się zapisuje. Yy, także wybierzmy, to na razie jeszcze wybór języka tutaj ma jakiś wpływ tam wcześniej, a jeszcze trzeba to dorobić, żeby można było cofnąć do tamtego, do wyboru języka. Jakby ktoś wybrał nie ten, co trzeba. No i tutaj akurat te ustawienia tutaj graficzne się akurat nie zapisują jeszcze, bo z ustawieniami graficznymi jest trochę trudniej, bo trzeba wszystko poustawiać, jak ma wszystko wyglądać, także tego jeszcze nie ma.
e, zrobionego. E, także klikamy gotowe. Naciśnij dowolny przycisk, aby zacząć, to już było. No i teraz mamy, e, mamy te menu, co już było. Przebudowałem dwie rzeczy, czyli system cały save'ów, cały system zapisywania save'ów, e, wczytywania ich i w ogóle wszystko jest od nowa na-, zrobione. No wtedy trochę się z tym męczyłem, teraz zrobiłem to dużo lepiej, chociaż też trzeba kilka błędów naprawić, ale zaraz do tego przejdziemy. Po pierwsze tak, wczytaj grę. Jeśli mamy save'y, no to nam się pokażą save'y, jeśli nie mamy, to nam się pokaże te okienko, co już wcześniej kiedyś tam widzieliście, co, was, co wam kiedyś pokazywałem, czyli że nie mamy żadnych save'ów. No i teraz tak, mamy wczytaj grę, te okienko jeszcze się zmieni, będzie bardziej ładniejsze. Eee, to jest jakby pierwsza wersja jego. I teraz tak, zmieniło się w save'ach to, że teraz one się segregują od tego, yy, jakby po tym, w który ostatnio graliśmy. Czyli tak jak tutaj grali, grałem ostatnio na tym save'ie, no to on jest pierwszy, potem jest ten, co grałem wcześniej, a potem ten, co grałem ostatni w niego. I y, nowa rzecz jest tutaj, że właśnie, że tutaj jest teraz podpisane save jeden, dwa, trzy i mamy tutaj także datę, <clears throat> kiedy ostatnio graliśmy na tym save'ie, czyli mamy tutaj dwunasty, jedenasty, dwudziesty pierwszy rok o ósmej pięćdziesiąt siedem, no to <laughs> godzinę temu. E, także tutaj mamy i tutaj mamy A M. Jeszcze będą w ustawieniach na pewno opcje, żeby zmienić, czy będzie to, żeby to pokazywało w usta-, us-, żeby ten czas pokazywało w godzinach, w, w zegarze dwunastogodzinnym czy dwudziestoczterogodzinnym, tak żeby można było to dostosować pod siebie. Na razie to jest dwunastogodzinny, także mamy tutaj też inną jeszcze datę. Także widzicie, że teraz to dużo lepiej wygląda, bo można wiedzieć, kiedy coś, kiedy się ostatnio grało w jakiś save. No i ogólnie teraz te save'y ważą jeszcze nawet mniej niż, niż wcześniej, bo wcześniej było to niepotrzebnie tak skomplikowane tak jak teraz. No i możemy sobie wczytać też save. Jak możemy zamknąć, wszystko teraz działa. Tylko jest tutaj jeden błąd, że jeśli kliknie się drugi raz na to, no to to się jakby skopiuje i mamy tego dużo więcej. Jak zamkniemy i wczytamy, no to jest e, już lepiej. No, mamy jeszcze nowa gra, no tutaj po prostu tworzymy nową grę. Na razie nie będziemy tworzyć nowej gry, wczytamy sobie mój save tutaj. No i jesteśmy już w grze. Jak coś, to te menu się na pewno zmieni, bo już pracuję nad nowym menu, aby było dużo lepsze, bo te jednak jest takie, a niezbyt pasuje. E, takie, niektóre rzeczy są za wielkie i w ogóle, także na pewno to się zmieni. I teraz tak, zmieniło się tutaj też sporo rzeczy. Po pierwsze, yy, <laughs> to nie działa, bo jeszcze nie jest zrobione, ponieważ yy, mamy tutaj nowy system fizyki aut.
I e, tutaj już wszystko jest jakby nowe. Cały, cała fizyka, cały system samochodów jest już tutaj nowy. E, jest nowa baza danych samochodów i wszystko, także no naprawdę dużo rzeczy tu się tak zmieniło. I tak samo przy okazji chciałbym powiedzieć, że ostatnio kilka dni temu dodałem nową, nowy system kamery i dzięki temu możemy teraz kamerę sobie obracać. Tego nie było do tej pory, to jest bardzo przydatne. Jeśli sobie puścimy, obrócimy, musimy trzymać yy, klawisz, yy, prawy przycisk myszy, yy, aby obracać kamerę. Jeśli puścimy go, no to kamera sobie ładnie wróci yy, tutaj. No i możemy sobie jechać. I jest to już właśnie nowy system fizyki. Jeszcze trzeba zmienić to, żeby auto aż tak się nie przechylało na boki przy skręcaniu, ale to wystarczy tylko po prostu zmienić zawieszenie auta, kilka wartości, no i to się już naprawi. No dobrze, także to, tak to właśnie się prezentuje. Nie wiem, czy ostatnio to pokazywałem, ale tutaj mamy teraz taki efekt, efekt bloom, że to nie wiem, czy to będzie widać, bo to na ciemnych, na ciemnych obiektach bardziej widać. Także nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale no jest, o, tutaj dobrze widać. Jak widzicie, po lewej stronie są takie kółka, jakby to jest taki efekt jakby na kamerze, jak jest bloom, że właśnie widać takie kółka, to fajnie tak się prezentuje. No dobrze, no i także, o, <laughs> wpadłem w poślizg, także tak się prezentuje ten system fizyki nowy. On jeszcze nie jest w pełni gotowy, e, nie ma kilku funkcji, chociaż on i tak jest już dużo bardziej zaawansowany, dużo lepiej zrobiony niż ten poprzedni. A, no i jak coś, to ten bot, który tutaj sobie jeździ, jeszcze nie jest na nowej fizyce, jeszcze on jest na wheel colliderach, także on inaczej się zachowuje. E, jest tutaj jeszcze kilka opcji tuningowych, których zrobiłem. Zaraz wam pokażę, jakby jednej wam nie pokażę, jednej, no o tym trochę później powiem pod koniec odcinka, także tak to się prezentuje. I jeszcze tutaj jest coś nowego, co też ostatnio dodałem, czyli skręcanie kół, które jest już bardziej realistyczne, bo do tej pory w tym, w tej nowej, w tej nowej fizyce samochodów skręcanie kół, jakby kąt skrętu kół w każdym kole był taki sam. Teraz jest to już bardziej realistycznie zrobione, że jedno koło skręca bardziej, drugie mniej. Czyli wiecie, zależy to, wpiszcie sobie Ackermann Steering, coś takiego i sobie możecie o tym poczytać. Po prostu jedno koło skręca bardziej niż drugie przy skręcaniu i no to powoduje, że lepiej auto skręca, bo E, Po jednej stronie auto potrzebuje mniejszego kątu skrętu kół, drugie bardziej, no i tak to właśnie wygląda. No dobrze, także przejdźmy teraz do funkcji tuningu, które Wam teraz pokażę, które ostatnio zrobiłem. W takich funkcji tuningowych to dodałem jakby przesuwanie kół, <laughs> jakby tak to można, nie wiem jak to po polsku nazwać, to jest jakby nadawanie offsetu kołom, czyli jakby, że koło może być bardziej wysunięte z auta albo mniej. Jeszcze pochylania nie ma, ani zwiększania szerokości koła, ale to też będzie kiedyś. No i tak jak widzicie, teraz auta ma, auto ma koło na tak równo z błotnikiem. No jak widzicie teraz auto ma już bardziej wysunięte koła. No teraz też ma za bardzo, ale wiadomo o co chodzi, że można sobie to dostosować. Na razie jeszcze jest to zrobione, że tylko można to w kodzie zmienić, ale no bo jeszcze nie ma tutaj jakby tuningu, nie można jeszcze wjechać do warsztatu tym samochodem, bo, bo nie są przystosowane jeszcze ten system aut do tego, aby do warsztatu wjeżdżać jakby, więc tak jeszcze się nie da. Ale oczywiście będzie dało się to stuningować sobie w warsztacie. No na razie to ja muszę po prostu w kodzie zmienić wartość wysunięcia, no i tyle. Także no tak to wygląda, można też sobie wsunąć, to jest jakby maksymalne wysunięcie, minimalne no to będzie wiadomo w drugą stronę, w drugą stronę te będą koła <clears throat> przesunięte. No a z, na zero ustawiona wartość to będzie po prostu zwykłe, no to to będzie na równi z błotnikiem. No także to już by było chyba na tyle. Jeszcze dodałem coś takiego, że można tuningować e, jakby osiągi samochodów, e, ale tego wam niestety nie pokażę już, <laughs> ponieważ no to jest bardziej skomplikowane, jakby nie miałbym jak tu pokazać wam e, tego tak dobrze, także to pokażę wam dopiero jak już będzie <laughs> warsztat, a to będzie za jakiś dopiero e, czas. No dobrze, także to już by było na tyle z, z Speed Legends. Jeszcze chciałbym was zaprosić na dwa nowe social media, które powstały dla Polygons Game Studio, czyli dla mojego studia. Powstał Reddit i Twitter. Macie link oczywiście w opisie. Tylko że akurat jego ja nie prowadzę, jakby, no mam do niego dostęp, ale jakby to prowadził jakby mój kolega, także e, jedyny, jedyne social media e, studia mojego to prowadzę e, Insta i e, Insta i YouTube'a. No także to już było na tyle. Jeszcze zapraszam Was na Discorda mojego i Discorda także studia. No i to by było już na tyle. Teraz będę się zajmował bardziej już mapą, tworzeniem mapy, ale nie tylko nią jakby, no bo jest dużo innych rzeczy, które też trzeba zrobić, ale to był taki mój plan, że jak już mniej więcej ogarnę fizykę samochodów, no to zacznę robić mapę. No i też e, zacznę robić kilka innych rzeczy. No dobrze, także to już by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!